Cześć kochani, witam Was w moim kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z trochę innym nagraniem, bowiem zamówiłam sobie warsztaty u Magdy z kanału MFArt Boutique. I razem do tych warsztatów miała przyjść do mnie paczuszka, ona właśnie do mnie przyszła, właśnie ją odebrałam w zasadzie dopiero co. Jedyne co, to ją tutaj rozcięłam i słuchajcie, ja nawet nie patrzyłam jeszcze, co jest w środku, także <laughs> bardzo jestem ciekawa. Stwierdziłam, że nagram to i obejrzymy sobie zawartość tej paczuszki razem. Więc tak, co my tu mamy? Różne różności. O, kawa zawsze jest dobra, także Madziu, bardzo Ci dziękuję. Ja bardzo lubię kawę, także się nie zmarnuję. Mamy tutaj dużo różnych rzeczy. Tutaj widzę już okładkę, więc tej okładki będę używać. To jest okładka z Craft O'Clock Beauty Restless, chyba z tego co kojarzę. Dobra, tutaj mamy papier kraftowy, ten grubszy. Na tym pewnie będę pracować. Mamy jeszcze tak, BR Mate, dwie sztuki. Super. Tutaj mamy różne skarby. Coś mi tu brzęczy. Aha, tu mamy tak narożniki. Mamy kółeczka, mamy takie fajne koła zębate. To chyba jest wykrojnikiem wycięte. Tak mi się wydaje. Nie wiem, czy to takie, Madziu, gotowe kupiłaś, czy wycinałaś. Bardzo jestem ciekawa, co z tego wyjdzie. Tu mamy tekturkę, wyjątkowe chwile. To pewnie będzie na okładkę. No i tu mamy taki sznureczek. Ten to jest chyba papierowy, jutowy i taka tasiemka, pewnie vintage, taki gnieciuszek chyba, nie wiem, ja nigdy nie robiłam jeszcze na takich tasiemkach. Bardzo jestem ciekawa, co tutaj będziemy z tego robić. Tak, tu mamy napisy. Tu jeszcze mamy, co my tu mamy? Słuchajcie, ja tego jeszcze nie otwierałam w ogóle. Więc nie mam pojęcia. To chyba będzie wosk, tak? Chyba. Złoty i czarny, albo tusz to jest, nie wiem. Wiem, że tam wosk miał być. Taki złoty, fajny. Dobra, tu mamy paski różne, różniste.
Domyślam się, że część z tych pasków to pewnie jako gratisy, bo do vintage albumu to chyba tych króliczków nie będziemy używać. Jeżeli tak, to bardzo dziękuję. Bardzo fajne. Naprawdę. Tutaj takie mamy. Super. Na pewno się przyda. Ja na pewno wymyślę sposób, żeby coś z tego zrobić. Takie kocurki mamy. Kocurki, nie kocurki, kwiatuszki do wycinania. Ze sklepiku Gosi. Kwiatuszki, słoniki. Bardzo Ci dziękuję. Fajnie, ojejku. A to takie słodziusie, słodziusie milusie, naprawdę. Ślimaczki, kotki. Życzenia bożonarodzeniowe. Super. Tu mamy elementy do wycięcia. To już chyba będzie bardziej pod ten nasz projekt. Tu mamy też takie elementy do wycięcia. Faded Memories. Mamy dodatki. Pozwolę sobie poszeleścić. Już mi się to podoba. Ja to tak szybko przewertuję po prostu. Tu jeszcze mamy napisy. Bardzo fajne. Na pewno coś fajnego z tego wyjdzie. Teraz co? Tu mamy motyle piękne. Tu mamy rameczki. Wow, naprawdę tego dużo. My to wszystko wykorzystamy. No, zapowiada się niezła zabawa w każdym razie. Ok, teraz mamy papiery. Beauty Restless. Bardzo mi się podoba ten papier. W ogóle taki vintage ostatnio bardzo mi się spodobały. Dlatego też wykupiłam sobie ten warsztat. Tak, i tutaj możecie w całej okazałości zobaczyć okładkę. Ona jest zapakowana w folię, taka duża. Ok. I do tego mamy jeszcze... Ok, tu są dwie różne kolekcje, więc pewnie je połączymy. Fleeting Moments i Faded Memories. Pozwolę sobie obejrzeć razem z Wami. Tylko muszę otworzyć.
Dobra, od początku może. Tu mamy dodatki do wycięcia. Dużo będzie tych dodatków. Tu mamy coś takiego. Tu bardziej kolory takie zielonkawo-pomarańczowe. Takie coś. I takie coś. Tu mamy takie fajne ważki. I tu piękny zegar z ważką. Tak. Więc to jest jedna kolekcja. I teraz ta druga. Chodź tutaj do mnie. Takie coś, ulotne chwile. Tu mamy takie portrety, nawet zdjęcia. To takie będzie bardzo postarzone. Fajne, podoba mi się. Bardzo mi się podoba. Tu takie koronki mamy. Koroneczki, tu mamy nuty. I tu też taka serwetka. I też takim koronkowym wzorkiem. Dobra. Ok, to już jest cała paczka. Bardzo lubię takie paczki niespodzianki, w których się nie spodziewam, co będzie. Bo jak coś kupię, no to wiem, co będzie, a tutaj zupełnie nie wiedziałam, co będzie. Mogłam się domyślać, tak, bo wiedziałam mniej więcej, jak ten album będzie wyglądał. Oglądałam już film. Bardzo jestem ciekawa, co mi wyjdzie i naprawdę bardzo dziękuję. I jak tylko już skończę mój album, to pokażę Wam, pochwalę się moimi efektami. No, teraz muszę sobie to wszystko poskładać tutaj, bo rozwaliłam sobie i no, i teraz muszę jakoś to sprytnie poskładać, gdzieś poukładać. No, także tyle na dzisiaj, tyle Wam chciałam pokazać, to tylko takie, powiedzmy, podzielenie się paczuszką, złapanie moich emocji. Tyle na dzisiaj, na razie, do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie, pa pa!